How do we create an environment to set up the team for win?
Jak zatem stworzyć właściwe środowisko, by umożliwić zespołowi odnoszenie sukcesów?
And what does it mean to have the right environment?
I co to w ogóle znaczy posiadać właściwe środowisko?
Let me go back to my own personal journey.
Tu sięgnę do mojej własnej historii.
Many, many years ago, in the early seventies, I came to the conclusion, based on the help of a friend, that I needed to make an intentional commitment for personal growth.
Wiele lat temu, na początku lat siedemdziesiątych, z pomocą przyjaciela doszedłem do wniosku, że muszę się zobowiązać do dalszego osobistego rozwoju. Nie znajdowałem się wtedy w środowisku sprzyjającym rozwojowi, nie czułem się częścią organizacji, do której wtedy należałem.
I was not in a growth environment. The organization I was a part of was not a growth environment. The people I knew were not growing people. There was nothing happening.
Ludzie się nie rozwijali, w ogóle niewiele się działo.
I was, to be honest with you, in a very stale environment.
Było to stęchłe środowisko.
And so when he told me that I needed to intentionally grow, I knew that I had to create a growth environment, but I didn't know how to create a growth environment.
Wtedy przyjaciel powiedział, że sam muszę się rozwijać. Wiedziałem, że powinienem stworzyć środowisko dla rozwoju, ale nie miałem pojęcia jak.
So I sat down and I began to ask myself the very simple question, what would it be like to be in a growth environment?
Dlatego zadałem sobie proste pytanie. Jakby to było znaleźć się w środowisku sprzyjającym rozwojowi?
And I began to write the following words that are in your notes.
Napisałem wtedy następujące słowa, które masz również w notatkach.
Here's what I think a growth environment is.
Oto czym dla mnie jest środowisko sprzyjające rozwojowi.
A growth environment is a place where others are ahead of you, where you are continually challenged,
To miejsce, gdzie inni cię wyprzedzają, gdzie nieustannie mierzysz się z kolejnymi wyzwaniami,
where your focus is forward.
gdzie skupiasz się na przyszłości.
The atmosphere around you is affirming.
Twoje otoczenie cię umacnia.
You are often out of your comfort zone.
Często bywasz poza swoją strefą komfortu.
You wake up excited.
Budzisz się podekscytowany.
Failure is not your enemy.
Porażka nie jest twoim wrogiem.
Others are growing.
Inni się rozwijają.
People desire change.
Ludzie pragną zmian.
And finally, growth is modeled and expected.
I wreszcie, gdzie widzisz przykłady rozwoju i oczekuje się go od ciebie.
Now, that's what I wrote in my twenties to try to help myself understand the kind of environment of people that I needed to have around me.
Te słowa napisałem mając dwadzieścia parę lat, usiłując zrozumieć, jakiego potrzebuję środowiska i jakimi powinienem otaczać się ludźmi.
I had to have people that understood these values of what I call a growth environment.
Potrzebowałem ludzi rozumiejących te wartości, które ja nazywam środowiskiem sprzyjającym rozwojowi.
When matching people to roles in the organization, it's not enough to weigh what they've done in the past.
Dobierając ludzi tak, by rozwijali się w organizacji, nie wystarczy ocenić to, czego dokonali w przeszłości.
To get the right fit, it's crucial to consider what they could do
Aby świetnie ich dopasować, należy zastanowić się nad tym, czego mogliby dokonać, gdyby środowisko pozwoliło im prawdziwie rozkwitnąć.
if the environment allowed them to flourish. Because what is a leader's job? I'll tell you what a leader's job is.
Bo co jest zadaniem lidera, wiesz co?
A leader's job is to create an environment that allows the people on his or her staff or his or her department to flourish.
Zadaniem lidera jest stworzyć środowisko pozwalające ludziom, którym przewodzi, w zespole czy też w oddziale, rozkwitnąć.